Zastanawiałeś się kiedyś, czy te nowoczesne, bezdotykowe myjnie to faktycznie coś więcej niż tylko szybkie opłukanie auta? No bo szczerze, ile razy po myjni miałeś wrażenie, że tylko woda poleciała? Postanowiłem to sprawdzić na własnej skórze. Wziąłem dwa różne samochody i wrzuciłem je na każdy możliwy program w portalu Gryphon. Od najtańszego ekspresu aż po pełen wypas, czyli premium. Każdy program to inny zestaw. Szampon, piana, mycie kół, podwozia, mycie wysokim ciśnieniem, wosk, suszenie, no wszystko. A co najlepsze, żadnych szczotek. Zero ryzyka, że coś porysujesz. Tylko woda, chemia i precyzyjne dysze robiące robotę. I powiem Ci tak, nawet mocno przybrudzone auto po tym wyglądało jak świeżo z salonu. Oba auta przeszły pełen cykl, więc możesz zobaczyć w filmie, co faktycznie daje każdy program. Może przyda Ci się to przy następnym myciu. Warto sprawdzić.